W dzisiejszym odcinku postaram się wykonać dwa niemożliwe do zrobienia challenge związane z nową aktualizacją w Fortnite, także jeszcze nową osobę zachęcam do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem o tam na dole. W pierwszym wyzwaniu będę musiał wygrać mecz, używając tylko nowych mitycznych przedmiotów z Dragon Balla. Nie. Znaczy, ja pierdzielę. Pomocy. Dobra, jakiegoś chłopa mamy. Ładuję go. No jednak nie, bo niczym nie trafiłem, naprawdę. Dobra, ładujemy ich. Dead? Nice. Dobra, tylko problem jest taki, że mi się już skończyły użycia. O nie! Dawaj. Dobra, musimy go przejechać z pompy. To kolejny. That's prank, bro. Dobra, smażymy. No żart sobie robisz, że jeszcze foldymierz dostałem. Nie. Dobra, patrzcie, detonację mu robimy. Oj tak, detonacja. Dobra, walimy go. No i leży, nice. Ło! Nie. Chłopa posrało chyba. Co to było, ty? Gość sobie kampi tego w jakimś kurde domku. Buggy feed mnie destrojuje, no. Mamy tą kapsułę, let's go. W końcu będę miał mityki. No to super. Jaki ziomek we mnie wjeżdża. Co ty robisz, mordo? Jakiś ziomek mnie nawiedził, no. No nie gadaj, że on za mną leci. Ja pierdzielę, chłopa powaliło chyba. Ej, zbugowałem się. No to zajebiście. Oni się tam biją. Dobra, wlatuję. Używam mojej supermocy. Usmażyłem kawałek tego chłopa, ale drugi jest na mnie.
Dead! Ja pierdzielę. No dupa. Leży! Spadł full damage'em dostałem, udało mi się. Let's go, wygrałem to. W drugim wyzwaniu będę musiał sprawić, aby Bulma, czyli NPC, który znajduje się na mapie Fortnite, wygrał grę. Jeden ziomek malowa, no. Come on. Dead, dobra, nice. Kolejny. Dead, ja pierdzielę, ale forma mutant. O nie! Bossa mi rozwalił. Ty kurde frajerze, kasuję cię. Dead jeden. O nie, nadchodzi zemsta, mordeczko. Jesteś dead, frajerze, za to. A my niestety przechodzimy do kolejnej próby, bo jakiś baran mi rozwalił tutaj mojego bossa. Chronić naszą Bulmę, tylko pytanie, czy ona wejdzie do zona, czy tu będzie siedzieć już w zonie. To jest dosyć dobre pytanie. Bo jeżeli nie, to specjalnie właśnie zacząłem skina Mystic, żeby w razie czego tutaj ją zabić i wygrać właśnie jako Bulma. Część z was pewnie pomyślała, że przecież po co tak robić, skoro możesz sobie kupić skina Bulmy w sklepie i tak dalej, i tak dalej. Ale to by było zbyt proste. Okej, jesteśmy już w zonie i uwaga, czy ta Bulma idzie? Idziesz do zona, ej. Dobra, no to w takim razie trzeba ją na szybkości pokonać i w tym momencie możemy się w nią przemienić, tak? Let's go, jesteśmy Bulmą w tym momencie, tylko musimy z zona wylecieć, bo będziemy zostać damage, przez co nasz skin się będzie anulował co chwilę. Jest, pokonali się, top 2 mam, top 2 0 kill i teraz został mi tylko jeden cel do zniszczenia, czyli mój przeciwnik. On nie wie, gdzie jestem, chłopcu jakieś 90sy kręci do nieba. Ej, co jakby go skolapsować? S, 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 S? Nie! Mam pompę. O, kasacja! Dobija się tu jakiś.
Dead. Coś mnie wysadza jeszcze. No to zarąbiście. Czekam, no. To Goku. Goku mnie znajduje. Ty mordo, tobie się coś nie pomieszało? Co ty robisz? 5-8. Dobra, leży. Ja pierdzielę. Okej, uciekamy. Jakiś chłop mi do krzaka wlazł. Ja pierdzielę. Co to było za spotkanie? Nie. Co za to jest, kurde, niesamowite, co tu się dzieje. On na mnie zleci, nie? No ja pierdzielę. Jestem dead. Dobra, mamy top 5, także czas się przemienić tutaj w Bulmę. Jestem dead. Ja pierdzielę. Okej, pokonali się. To jest moja szansa. Jazda. Dobra, nie trafiłem. Ale dostałem shitona. Ja pierdzielę. Nie. Niestety finalnie Bulma nie zaliczyła swojego pierwszego zwycięstwa w Fortnite. Pociłem się tutaj przez 6 godzin, żeby to zrobić, ale mi się nie udało. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Życzę wam miłego dnia. Cześć.